W jakiej temperaturze ten sok jest wyciśnięty, jest suszony, że nie zostają zabite, zniszczone wszystkie witaminy, enzymy, bo enzymy są bardzo wrażliwe na temperaturę. Powiedzmy też naszym widzom, w jakiej temperaturze powinni pić, maksymalnie wody dolewać do tego proszku.
To jest bardzo ważne, dlatego że sok z jęczmienia jest suszony, ten akurat nasz tutaj w 31 stopniach Celsjusza. To jest taka temperatura, można powiedzieć, suszony jest na wietrze. A więc nie traci żadnych wartości odżywczych, w tym właśnie witamin, bo witaminy są również bardzo wrażliwe na temperaturę. Witamina C, witamina E, to są po prostu straty. Jeśli zalewamy cokolwiek gorącą wodą, to od razu wiemy, że są straty w witaminach, w enzymach i tak dalej. Natomiast tutaj, żeby ten nasz sok z trawy jęczmiennej nam służył jak najlepiej, najlepiej go zalewać wodą gdzieś w okolicy właśnie 30 stopni Celsjusza, maksymalnie 35-40. Bo co się stanie, jeśli zalejemy go gorącą wodą? No to zetnie się białko na powierzchni, tak jak jajko byśmy gotowali, dlatego że jest żywe enzymatycznie. No i oczywiście, już nie mówiąc o tym, jak będzie śmierdział, bo to faktycznie nie, zapach jest niefajny.
Śmierdzi.
Zrobiłam taki eksperyment kiedyś, pamiętam na samym początku, zalałam go gorącą wodą.
Ja też.
<laughs> Nawet była jedna pani, zadzwoniła do mnie jedna z moich podopiecznych. Mówi tak: Pani Aniu, jakie to jest obrzydliwe, niedobre, jak to śmierdzi. I jak ona mi powiedziała, że to śmierdzi, a normalnie przecież sok z trawy pachnie trawą, pachnie łąką, po prostu łąką.
Trawą, po prostu. Tak.
To od razu się jej zapytałam, a jaką wodą pani zalała ten jęczmień? Ona mówi, no gotującą się wodą. O matko, to dopiero <laughs> było. I dlatego jej powiedziałam, że właśnie ten zapach i ten właśnie konsystencja. Ona mówi, no wypiłam połowę, ale dalej nie dałam rady. No nie dziwne, ja bym nawet połowy nie wypiła, nawet bym łyżeczką tego nie wzięła.
Nie. Absolutnie, tak. To już w ogóle nie ma żadnych właściwości, można wylać do śmieci i szkoda produktu.